Hello, where is Sandro Tonali? Mhm, mhm. Wait a minute. Sandro Tonali w Newcastle. Here we go! Oczywiście przypominam, że partnerem dzisiejszego odcinka jest strona internetowa Transfery Info, dzięki którym możesz szybko i sprawnie sprawdzać transfery. Bardzo polecam tą stronę. Możesz y, nawet y, sobie dać, y, sprawdzić informacje sprzed dwunastu lat. Siemano mordeczki, z tej strony Napoljan. Dzisiaj omówimy sobie wszystkie transfery. Bellingham w Realu, Tonali w Newcastle. Wszystko to dzisiaj omówimy. E, No i bez zbędnego gadania e, przechodzimy już do rzeczy. Pierwszym transferem, przenieśmy się trochę do Arabii. Pierwszym transferem jest Kalidou Koulibaly do Al Hilal. E, No, opuścił Chelsea e, po roku gry. Wcześniej też grał w Napoli, niestety nie zdobył Scudetto Włoch, czyli Mistrzostwa Włoch. No i mi się wydaje, że niepotrzebnie to zrobił. Mógł iść na przykład do Ligi Hiszpańskiej albo do innego klubu, a nie zostać w Chelsea. Przecież on sam powiedział, że on będzie grał tam, gdzie e, będzie miał pierwszy skład. Kolejnym transferem jest również transfer do Al Hilal, czyli Ruben Neves za około pięćdziesiąt pięć milionów euro z Wolverhampton. Też mi się wydaje, że Ruben Neves to nie był dla niego dobry transfer. No ale jeżeli on tak podpisał, nie mam nic przeciwko, będzie grał razem z, e, z Koulibalym. Następnym transferem jest Hakim Ziyech. Hakim Ziyech będzie grał razem w drużynie z Cristiano Ronaldo w Al Nassr. No czyli chyba każdy z Was zna tą, e, tą drużynę. Oczywiście zanim przejdę do następnego transferu, zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. A więc tak, następny transfer to jest Edouard Mendy. Fabrizio Romano poinformował, że wczoraj przeszedł testy medyczne i dzisiaj zostanie zaprezentowany w nowym klubie. Następny transfer to Jude Bellingham do Realu Madryt i uwaga, to jest rekordowy transfer tego okna transferowego na tą chwilę, bo może będzie większy, sto trzy miliony euro. No to teraz sobie może porównajmy Rubena Nevesa pięćdziesiąt pięć milionów euro i Bellingham sto trzy miliony euro. No to jest bardzo duża y, różnica. No i mam nadzieję, że Real wreszcie wygra to mistrzostwo, bo teraz Barcelona mi odebrała. No bo ja wolę Real od Barcelony, tak szczerze. No i w zasadzie też Lewandowski przeszedł za czterdzieści milionów do Barcelony rok temu. No i tak, przejdźmy do następnego transferu. To już nie jest jeszcze potwierdzone, ale mi się wydaje, że może do tego transferu dojść. Takefusa Kubo jest bardzo blisko przejścia do Napoli. Jako następca Hirvinga Lozano, który też może przejść do Arabii Saudyjskiej. Albo Lozano też może przejść do Manchester United czy do Paris Saint-Germain, ale ja w to nie wierzę. No i Takefusa Kubo y, ma być następcą tego właśnie Hirvinga Lozano jako prawoskrzydłowy.
Następny transfer to Jeremy Pino, też do Napoli, gdyby nie udało się z Taksewką Kubo. Taksewka Kuba to oczywiście jest Japończyk, a Jeremy Pino to zdobywca Ligi Narodów, czyli Hiszpan. Następny transfer to jest Marco Asensio do Paris Saint-Germain. No, mi się wydaje, że to może być udany transfer dla niego, bo według mnie, wy możecie mieć inne zdanie, w Realu się aż tak dobrze nie odnajdywał. Następnym transferem jest Nkunku. Z R B Lipsk przeszedł do Chelsea za około sześćdziesiąt pięć milionów euro. No i Bellingham przeszedł za sto trzy miliony euro, a Nkunku za sześćdziesiąt pięć milionów euro. No to jest też trochę różnica, ale ten transfer miał przyjść zimą, a jednak przyszedł latem. Nie wiem czemu. Następnym transferem jest Mac Allister z Liverpoolu do Brighton za czterdzieści dwa miliony euro. No dziwne, że wybrał Liverpool, bo dla mnie powinien wybrać Manchester United, City lub Chelsea. Chociaż Chelsea też nie gra w europejskich pucharach, więc dla mnie już Manchester United lub City. No a tak to praktycznie nie ma szans bić się o mistrzostwo. Następnym transferem jest Giovanni Simeone za około piętnaście milionów do Napoli. Została aktywowana klauzula z jakby zajęli top cztery miejsca, musieli wykupić Giovanni Simeone za piętnaście milionów euro. Dla mnie to jest promocja. Następnym piłkarzem jest Giacomo Raspadori za trzydzieści milionów euro. Identyczna była klauzula. Za trzydzieści milionów euro przyszedł. No i jestem bardzo ciekawy, co z Ndombele, bo jeszcze nie było nic. No i to nie będzie o transferze, ale będzie o przejściu trenera. Rudi Garcia został oficjalnie nowym trenerem Napoli, czyli tutaj klubu Championi d'Italia, koszulka z Napoli It Store. Następnym transferem nie, niepotwierdzonym, ale jest już, yy, yy, Kevin Thuram miał przejść do Milanu, ale jednak Inter zabrał transfer sprzed nosa i to prawdopodobnie Kevin Thuram przejdzie do Interu. A więc ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję yy, na tym kanale. A więc co? Hasta la vista, baby!